Cześć siemanko, witajcie moi serdecznie z tej strony Pendzoncyy i to będzie coś, na co długo czekaliśmy wszyscy, ja, wy. Polowanie, poszukiwania, hunting, jak zwał, tak zwał. Odwiedzam dzisiaj galerię Sfera, ponieważ o, otrzymałem kartę podarunkową. Zaraz ją tu wrzucam w portfel. I postanowiłem znaleźć dla siebie chwilę, aby wyskoczyć tutaj i zobaczyć, co w Sferze można dorwać z Hot Wheelsów. Także nie będę przedłużał, moi drodzy, po półrocznej przerwie od huntingu zapraszam na polowanie z pędzącym. Lecimy!
Aj, moi drodzy, ja już w samochodzie, no widzieliście, za bardzo tutaj szału nie było w smyku. Jakby się trafiło z Eurospeeda w LaFerrari, no to byłoby ekstra. A tak to tylko mm, inne pojazdy z tej serii, których nie widziałem, więc na żywo fajnie było zobaczyć. Yy, a tak to ogólnie no dosyć, dosyć słabo. Chaotycznie się to nagrywało, bo w zasadzie nie było co. Dlatego prawdopodobnie sobie zostawię ten materiał mm, i spróbuję jeszcze dzisiaj, może jutro podjechać mm, albo na Auchan, albo jeszcze do jakiegoś małego centrum handlowego, żeby dograć materiału z dziesięć minutek, żeby chociaż tego było. Ale sobie zobaczmy, chociaż na wyjściu już. Kurczę, bardzo ładny model maluszka. Obrócę kamerkę. Ja sobie go wyeksponuję na pewno ładnie. Fajnie wygląda. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie. Jestem z Bielska, z okolic Bielska Białej. Tu widzimy rejestrację właśnie jeszcze czarną. B B A, czyli tutaj te nasze okolice. Mamy klatkę, mamy, mamy fotele, jakiś tam środeczek, anteneczka fajna, bardzo ładne malowanko, nisko siedzi. Tutaj nawet chlapacze. No, wygląda naprawdę fajnie, trzydzieści pięć złotych. Z tych trzech to w zasadzie tylko ten mnie interesował i tylko ten był. Chociaż nie, ten też był z przyczepką. Ciekawy, ale jednak moje motywy rajdowe zwyciężają. Moi drodzy, także mm, no nic, do zobaczenia mm, za chwilę. Szybszy powrót yy, niż się spodziewałem, ale mam faktycznie jeszcze do wpłacenia parę złotych, więc yy, wiem, że tutaj na Sarnim Stoku jest wpłatomat. Jest tu blisko Pepco, Empik i Carrefour i Smyk obok siebie, więc jeszcze szybciutko sprawdzimy, żeby było to mm, fajne, takie dziesięciominutowe polowanko, może się uda. Więc moi drodzy, lećmy, chodźmy.
Dobra, jak już tak jeździmy, moi drodzy, to yy, właśnie zerknąłem na Discordzie na grupę Łowcy Hot Wheels. Zapraszam Was serdecznie tam. Yy, macie link w opisie. Naprawdę fajne informacje, z czego ja głównie korzystam. Nieraz to powtarzałem. No to y, informacje o promocjach i informacje o nowościach, ewentualnie o lokalnych dostawach, aczkolwiek najczęściej korzystam z promocji. No i w sumie dobrze, bo wszedłem, bo przypomniało mi, że dzisiaj jest środa, a jutro w Lidlu wlatuje mm, Mejniki. Promocja, więc może dołożą. O. A w Biedronce Majorettę. Pięciopaki, yy, dioramy i dwupak z lawetą, coś takiego, w sensie jeden pojazd laweta i drugi pojazd, więc moi drodzy, jeszcze dorzucimy to do tego filmu. A co nam tam zależy, jak mamy Biedronkę bliziutko domu, więc ruszam. Nic nie było, ale jeszcze tu wrócę. No to wracamy do Biedronki. Co prawda rano, ale jest po siódmej, więc no zobaczmy.
No dobra, jak szaleć to szaleć. Lecimy do Lidla. No i moi drodzy, dojechałem pod kolejne Pepco, Teddy Deals i Biedronkę. Ostatnie podrygi. Szukam miejsca parkingowego. Ostatnie podrygi do mm, finalizacji filmu pod tytułem Hunting po półrocznej przerwie. To jeszcze nie jest chyba tytuł, ale tak informacyjnie dla Was. Tak, tak, z pół roku nie było filmu z polowań, dlatego zaparkowałem i biegnę. Szybko, trzy cztery sklepy, dosłownie, naprawdę szybciutko. Czas biegnie, czas leci. Let's go! Sporo proszę. Tutaj widzę, że nic za bardzo.
Moi drodzy, jeszcze w zasadzie jedna się tutaj nawinęło wizyta w Auchan. Idę odebrać okularki u optyka, no i zerkniemy, co tam słychać.
Cześć, siemaneczko, witajcie, jestem po treningu, a jak po treningu to jest chwila, żeby odwiedzić tutaj, tak blisko jest takie mini centrum. Mamy Dealza, mamy Pepco, Biedronkę, to o, tam jest Teddy. A tutaj coś kamera nam doświetla za bardzo i tam jest jeszcze Kik. Lecimy.
No i witam Was serdecznie na podsumowaniu. To już jest niedziela, więc do podsumowania przyszedłem trochę później, ale tak to bywa. Moi drodzy, zacznijmy od tego, co w aucie znalazłem. No właśnie, jeszcze jeden model, muszę po niego zajść. Eee, jak w Biedronce był wysyp. Sekundeczka. No to moi drodzy, szybciutkie podsumowanko. Pierwszym modelem, jaki trafił w ostatnim czasie, było B M W M trzy Touring. Bardzo ładne, akurat trafiłem. Były wszystkie modele, dwie B M-ki, były też R S sześć, ale tam mi się średnio podobały. Tutaj mamy fajne koło. Naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Siódemeczka chyba, czy ósemeczka to kosztowało. Kolejnym modelem, jaki udało mi się dorwać w Action, to było Porsche. Bardzo ładne, czerwone. No prześliczny ten kolor. I Porszawki z Matchboxa bardzo mi siedzą. <clears throat> Naprawdę wygląda zacnie. I teraz tak, w Auchan wziąłem... Mm, w Auchan? Nie, to nie było w Auchan. Nie pamiętam. Ale ogólnie Sky był w Auchan i był jeszcze gdzieś. Myślałem, że go mam, ale go nie mam. Przodu tutaj nie ma. Tyłu tutaj nie ma. Ale nawet te koło i ta kalka mi mega siedzi w tym pojeździe. Więc taki Sky zasila kolekcję. Yy... Bartek mnie prosił, abym wziął mu McLarena Speedtail. Mi on się średnio podoba. Ale na życzenie tutaj bracika no wziąłem. Poza tym to też była ee, to było Auchan, jedenaście złotych za myjnika. To można płacić, ale właśnie takiego. Czyli tutaj mamy bardzo poszukiwane Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S. Aczkolwiek chyba bardziej poszukiwany od tego modelu jest mm, srebrny mm, Mercedes pięćset E. Bo Porszawka była. Ja jak trafiłem na case'ik w Dino, to Porszawki były dwie i jeden Mercedes. Tutaj była jedna Porszawka w Auchan, a tych kartonów widać było, że tam było wystawionych sporo na ten wieszak. A pięćsetek nie było ani jednej. Koło mnie jeszcze chłopaczek jeden ee, też tam szukał i miał tylko z tą, tą Ferrarkę mm, G T B i w zasadzie mm, coś, co chyba ja miałem, czyli, czyli Porszawkę, miał chyba McLarena tego niebieskiego. Moi drodzy, i na sam koniec otwórzmy sobie, czy ja tu mam jakiś nożyk? Kiedyś miałem. No i mam, więc delikatnie tutaj natnijmy.
Dostaniemy się tu? Nie dostaniemy się. Moi drodzy, zapakowany maluszek fest. trzydzieści pięć złotych. O, pokażę Wam jeszcze. Do niego w ogóle była taka ogromna gazetka, ale nic tu wielkiego nie ma. Maluszki tak, maluszki jeżdżą w rajdach, a że ja jestem akurat po, ale malucha nie było. Rajd Śląska u nas leciał tutaj bliziutko. No i mamy go. Szkoda, że nie ma gablotki, ale powiem Wam szczerze, że wygląda on świetnie. Mega szczegóły, piękne chromowane zderzaki, fajne koło. Patrzcie, jaki wydeszek tutaj jest zrobiony. No świetnie to wygląda. Świetne kalki, mamy klatkę. Patrzcie, nawet tutaj gdzieś na dachu ona idzie. Wpada nam tutaj do, do przodu i tak pewnie schodzi jeszcze w dół, mi powiedzcie. Ja się zaraz tam przyjrzę. Nie widzę, tutaj ciemno w środku. No i przód, świetna elektrownia, rejestracja, bardzo ładne szczegóły, świetne lampy. Nie no, wygląda naprawdę fantastycznie. trzydzieści pięć złotych. Eee, no rewelacja, powiem Wam, rewelacja, naprawdę. Tutaj jeszcze mamy znaczek Fiata, że to jest oficjalny produkt z licencją. Eee, widziałem w Lewiatanie, widziałem w mm, Kolporterze, także jak jeszcze go nie widzieliście, a widzicie go u mnie, no to lećcie, bo to jest świeży wysyp. Yy, I są trzy modele, nie wiem, czy tu one są, tak, to Wam pokażę. Yy, Strażackiego nie widziałem, te widziałem, no i te też widziałem, jeszcze dokupiłem drugą sztukę i wyślę Bartkowi do Warszawki, bo akurat nie miał czasu pojeździć. Ale tak się oto ten świetny maluszek nam prezentuje. I to by było na tyle w tym filmie. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału. Myślę, że będę się starał teraz wrzucać te filmy kilka razy w miesiącu. Mam nadzieję, że uda się to robić systematycznie raz w tygodniu, w sobotę bądź w niedzielę, co byłoby super osiągnięciem dla mnie, że mogłoby to iść regularnie i każdy by mógł wiedzieć, w którym po prostu dniu oczekiwać na film ode mnie. Więc to tyle z mojej strony. Łapka w górę, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli macie ochotę na więcej huntingów, no to tutaj zmotywujcie pędzącego w komentarzach. Idę więcej tej, tej, tej motywacji, to może mnie tutaj, że tak powiem, wystrzeli wieczorami częściej.
Eee, I to tyle z mojej strony. Oczywiście macie link do Discorda Łowcy Hot Wheels w opisie. Nowinki, wymianki, promocje, nowości, kontakt z nami, twórcami. Także serdecznie zapraszam, a ja już lecę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.